Jesteśmy bom, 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 w Nikaragui.
Przez tydzień będziemy mieszkać u rodziny z Nikaragui i przez 5 dni będziemy chodzić na lekcje hiszpańskiego.
Także back to school.
Jeszcze niedawno byliśmy w Kostaryce, gdzie jeździliśmy quadem, karmiliśmy konie na plaży i wypuszczaliśmy małe żółwie do oceanu. Podróżowaliśmy wynajętym samochodem, który zwróciliśmy na granicy i ruszyliśmy do San Juan del Sur w Nikaragui.
Mamy specjalne wyjście VIP. O, też ktoś jedzie do szkoły. Wszyscy idą dzisiaj do szkoły. Po 3 minutach doszliśmy do szkoły. W takim miejscu będziemy się uczyć dzisiaj hiszpańskiego. Pilnie się uczymy. Dostaliśmy zeszyciki. Mamy już pierwszą stronę notatek.
Naszą nauczycielką była przemiła i pomocna Jenny. W szkole skupialiśmy się na konwersacjach, które miały nam pomóc w dalszej podróży porozumiewać się z lokalsami.
Mamy zeszyty i mamy... Nie, nie mamy pracy domowej. Więc nie pozostaje nic innego, jak wyciągnąć scyzoryk i rozkroić arbuza.
Cieszymy się pierwszą przerwą w szkole.
Na arbuza.
Chcemy arbuza.
Chwila przerwy to wspaniały czas na świeże owoce. Jak nie arbuz, to koniecznie papaja z marakują. Mieszkaliśmy w małym, ale bardzo wygodnym domku. Codziennie rano schodziliśmy na śniadanie, które przygotowywała nam nasza nikaraguańska ciocia Marta. Każdy posiłek to nie tylko czas na poznanie tradycyjnych dań, które specjalnie dla nas zostały zweganizowane, ale również na poćwiczenie hiszpańskiego.
Pero no algo, no todo medicinas tú puedes tomar.
Y nosotros podemos hablar con tú.
Na śniadanie jedliśmy różne omlety, placki lub owoce z tostami.
Bartek już je kolację. Co dzisiaj mamy?
Gallo pinto, sałatka z bakłażanem, bakłażan z cukinią i to są tortille na bakłażanie.
Obiad i kolacja to najczęściej kombinacja ryżu, fasoli, warzyw i dojrzałego awokado.
Nasz homestay trwał tydzień. Poznaliśmy wspaniałą rodzinę i zobaczyliśmy, jak wygląda życie w Nikaragui. Bełku to przeprać, czy na tym chyba trzeć?
4 godziny później to samo miejsce, te same ubrania, trochę więcej proszku.
Coś się pluje. Odrabiamy pracę domową. Przygotowuję się na pierwszą lekcję surfingu. Czekamy na transport do plaży.
U góry jest Marty deska.
Po zajęciach z hiszpańskiego jeździliśmy na pobliskie plaże uczyć się surfować. Co prawda ujeżdżanie fal nie jest naszą najmocniejszą stroną, ale za to zaprzyjaźniliśmy się z naszym instruktorem.
Tú eres Chile.
San Juan del Sur to jedno z bardziej turystycznych miejsc w Nikaragui. Chociaż jak widać, zbyt wielu turystów tutaj nie ma. Często pytano nas, czy nie boimy się jechać do Nikaragui. Otóż nie ma się czego bać. Ludzie są przemili, a infrastruktura rozwinięta, co daje dużą swobodę w podróżowaniu. Idziemy do miejsca, gdzie jest napisane, że jest Secret Garden. Naprawdę jesteśmy w ukrytym ogrodzie. Właśnie przyszła nasza kawka pyszna, czarna. Nikaragua słynie z kawy. Co prawda plantacje mają na północy, natomiast kawa nikaraguińska. Bartek, są krokodyle? Dzisiaj jest nasz ostatni dzień w San Juan del Sur. Spędziliśmy tydzień chodząc do szkoły, ucząc się surfianda, chodząc na imprezę jedną z lokalsami. Zamówiliśmy sobie wegetariański, wegański posiłek. Pijemy kawę. Mamy talerz obfitości, czyli ryż, fasola czerwona, awokado, marchewka gotowana, smażonego banana. To jest chyba juka. To jest... Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. A dynia, tortilla. Wow. To jest wegańskie niebo.
Skoro już jesteśmy na rynku, to zrobimy zakupy. Nikaragua nie jest bogatym krajem, więc widok dziecka w pracy nie jest nadzwyczajny. Dzieci chodzą do szkoły, a po szkole lub w weekendy pomagają rodzicom w zarobieniu na życie. Stoiska z owocami. Najważniejsze miejsce na targu. Tego dnia nie mieliśmy zajęć z hiszpańskiego ani lekcji surfingu. Postanowiliśmy więc spróbować własnych sił i samodzielnie wybrać się na plażę.
Przygotowania do surfingu. Dzisiaj pierwszy raz surfing bez instruktora. Będę surfować w sukience. Soy surfear. Aloha, chicos.
Nie ma się co oszukiwać. Ja, deska i fale nie zaprzyjaźniliśmy się tego dnia, więc większość czasu spędziliśmy tak.
I tak to jest. Raz fale są, a raz fali nie ma.
Ostatnie chwile na plaży i powrót do miasta. Jutro rano ruszamy dalej. Kolejnym krajem będzie Salwador, który jest w czołówce najniebezpieczniejszych państw świata. Wcześniej jednak zostaniemy chwilę w Nikaragui. Pokażemy Wam ją od zupełnie innej strony niż dzisiaj. Do zobaczenia!
Naszą pierwszą.
Arbuza? Vamos a ir a la playa Remanso.
Już mówimy perfekt w hiszpańskim. Jakby ktoś chciał lekcję, zapraszamy do nas. Tyle. Już mnie wyłączyłeś?